Różnej treści. Opowieści. Kamyk nadziei. W małym nadmorskim miasteczku o nazwie Klifowice życie toczyło się powoli, niemal ospale. Każdy dzień przypominał poprzedni. Wschody słońca nad horyzontem, łodzie rybackie wypływające na połów, dzieci biegające po plaży. Mimo piękna tego miejsca, wiele osób czuło się tutaj uwięzionych. Klifowice było bowiem miasteczkiem, z którego trudno było się wyrwać, zarówno fizycznie, jak i mentalnie. Wśród mieszkańców była Lena, młoda dziewczyna, która marzyła o czymś więcej niż codzienność wyznaczana przypływami i odpływami. Jej rodzina od pokoleń była związana z rybołówstwem. Ojciec, dziadek i pradziadek, wszyscy byli rybakami. Lena jednak czuła, że jej przeznaczenie jest inne. Nie potrafiła jeszcze określić, co dokładnie chciałaby robić, ale wiedziała, że musi odkryć świat poza miasteczkiem. Pewnego dnia, spacerując samotnie po plaży, Lena zauważyła coś błyszczącego wśród mokrych kamieni. Był to niewielki, idealnie gładki kamyk, który lśnił jak srebro. Dziewczyna podniosła go, a w tym momencie usłyszała głos. Ten kamyk to niezwykły kamień, powiedział cicho starzec, który nagle pojawił się obok niej. Był ubrany w długi płaszcz, a jego twarz zdobiła siwa broda. Skąd się pan tutaj wziął? Zapytała zaskoczona Lena. Czasami pojawiam się tam, gdzie ktoś potrzebuje nadziei, odparł tajemniczo. Ten kamyk pomoże ci odnaleźć odpowiedzi na twoje pytania. Ale pamiętaj, jego magia działa tylko wtedy, gdy naprawdę wierzysz w swoje marzenia. Lena spojrzała na starca z niedowierzaniem, ale postanowiła zatrzymać kamyk. Wróciła do domu i przez kolejne dni nosiła go przy sobie, traktując bardziej jako talizman niż magiczny przedmiot. Pierwsze kroki. Niedługo potem Lena zauważyła, że rzeczy wokół niej zaczęły się zmieniać. Ludzie, z którymi rozmawiała, wydawali się bardziej otwarci na jej marzenia. Jeden z sąsiadów, który dawno temu był żeglarzem, opowiedział jej o swoich podróżach i zasugerował, by spróbowała znaleźć pracę w pobliskim porcie. Inna znajoma, która prowadziła księgarnię, podarowała jej książkę o wielkich odkrywcach. Lena poczuła, że świat, który wydawał się zamknięty, zaczyna się przed nią otwierać. Każdego dnia stawiała małe kroki w stronę swojego marzenia o odkryciu tego, co kryje się poza Klifowicami. Próba zwątpienia. Jednak nie wszystko szło gładko. Wielu ludzi, w tym jej własna rodzina, krytykowało ją za to, że buja w obłokach. Ojciec powtarzał: Lena, życie to nie bajka. Zawsze będziemy rybakami, tak jak nasi przodkowie. Przyjmij to i pogódź się z losem. Dziewczyna zaczęła wątpić, czy jej marzenia mają sens. Pewnego wieczoru, trzymając kamyk w dłoni, poczuła ukłucie żalu. Może oni mają rację, szepnęła. Może moje marzenia to tylko iluzja.
W tym momencie kamyk zaczął lekko pulsować ciepłem. Lena spojrzała na niego zaskoczona, a w jej głowie pojawiły się obrazy. Jej samej, podróżującej po świecie, spotykającej nowych ludzi, odkrywającej nieznane miejsca. Kamyk zdawał się mówić: Twoje marzenia są prawdziwe. Uwierz w siebie. Nowy początek. Z nową determinacją. Lena podjęła decyzję, by opuścić Klifowice, choćby na krótko. Znalazła pracę w porcie jako asystentka na jednym ze statków handlowych. Rodzina była w szoku, ale dziewczyna nie dała się zniechęcić. Podczas swojej pierwszej podróży statek zawinął do wielkiego miasta. Lena była oszołomiona jego ogromem, różnorodnością ludzi i możliwościami, które się przed nią otworzyły. Spotkała tam ludzi, którzy podzielali jej ciekawość świata i marzenia. Zrozumiała, że każdy z nich zaczynał swoją drogę od małego kroku. Od decyzji, by zrobić coś innego, coś nowego. Powrót i zmiana. Po kilku miesiącach Lena wróciła do Klifowic, ale nie była już tą samą dziewczyną. Jej marzenia zaczęły się spełniać, a kamyk, który nosiła przy sobie, przypominał jej o sile wiary w siebie. Co ciekawe, ludzie w miasteczku zaczęli dostrzegać w niej inspirację. Młodsi mieszkańcy pytali ją o jej podróże, a nawet ojciec, choć nie powiedział tego wprost, wydawał się dumny z jej odwagi. Kamyk pozostał z Leną na zawsze, choć dziewczyna wiedziała, że magia, którą w sobie krył, pochodziła tak naprawdę z niej samej. Historia Leny, dziewczyny z małego miasteczka, która dzięki tajemniczemu kamykowi odnajduje w sobie odwagę, by wyruszyć w świat i spełnić swoje marzenia. To opowieść o wierze w siebie, pokonywaniu przeszkód i odkrywaniu własnej drogi w życiu. A ty co o tym myślisz? Zostaw komentarz, daj łapkę w górę i obserwuj. Zapraszam po więcej. Dzięki.